Przede wszystkim, przede wszystkim jest to zabawa. Traktujemy to, traktujemy to na, na tym etapie jako, jako dobrą zabawę, co wcale nie znaczy, że miło nie jest wygrywać, <laughs> prawda? Co jest, co jest, no po to się między innymi trenuje, ale, ale na pewnym etapie to traktujemy jako zabawę, jako, jako, jako formę spotkania się. Spotykam moje koleżanki, kolegów. Z, z przykrością konstatuję, że czasami są to moje koleżanki czy koledzy, z którymi pływałem przed pięćdziesięciu laty, prawda, ale nie dajemy sobie forów do dzisiaj. Sprawia to pewnego rodzaju satysfakcję. To, to, to działa w ten sposób, że czasami jak nie pójdę na basen, to tak jakbym czegoś nie zrobił. No tak, tutaj, tutaj odebrałem, odebrałem. No faktycznie, to jest już drugi mój medal, wprawdzie drugi brązowy, ale jeszcze przede mną jest dwieście zmiennym, więc postaram się przynajmniej to powtórzyć.